Dobry, tu Ślōnski Miniōnek. Jestech geszynkiym ôd Klaudii. Zanim ôbejrzycie te przedwyjazdowe kulisy, to ôstŏwcie łapka w gōra, subskrybujcie kanał i dołączcie do wspierających. Elo! Jak Miniōnka?
Ruch TV, oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
<laughs> Wszyscy przede mną uciekają, nie chcą być w telewizji. Pani Reniu, co to jest? Co to się dzieje?
Ja też nie.
Jak nie, pani Reniu?
Prawnuczka pani Reni.
Ona już jest gwiazdą w kulisach, nie? Prawnuczka pani Reni. Ona lubi kamera, patrzy, nie? Siema, siema.
Witam.
Tato, twojego ojca my chycili.
Właśnie widziałem.
Ja? A on widział?
Obserwował, no. Oglądał przy mnie nawet.
Podobał mu się swój występ w kulisach?
Podobał. Powiedział, że nie zrobił siary.
<laughs> O, no. Co robisz?
Ja chowam się przed tobą. Nie no, tak serio, trzeba przygotować sprzęt na trening.
Dzisiaj zawsze to samo, co zawsze przed meczem? Przed wyjazdem?
Nie, różnie jest, różnie. Czasami się powtarzają, nie? Ale nie zawsze jest to
Bardzo mi się podoba to właśnie ta wasza gra, co gracie tymi srogimi balami.
Która?
Tymi srogimi piłkami, jak zawsze macie tako też.
Aha, była taka.
Trening.
Była taka ostatnio, no. Ta innowacyjna dosyć.
No.
Dużo, dużo, że tak powiem, zabawy jest.
No dużo śmiechu macie tam.
I śmiechu, śmiechu na pewno.
O, idzie. Dyry, dyry, dyry.
Dyry, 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 hej.
No siema, no. Pani Renia powiedziała, że jest do Bartola podobny. Zresztą to już widzowie
A, to już nie tylko pani Renia.
A kto ci tak gadał jeszcze?
Dzień dobry, dzień dobry.
no, Obgaduję. I co, Dyru, co tam u ciebie? Jakieś nowe wieści z frontu biznesowego?
<laughs> Nie, niedobrze, niedobrze.
Siema, siema.
Na razie nic, nic nowego, wiesz, wszystko stoi w miejscu.
A twoja forma też stoi w miejscu?
Nie, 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 ona cały czas do góry, nie?
<laughs> To jest najważniejsze w tej zabawie. Siema, Megi.
Tyle dobrego, nie?
No. Jedziesz, rozumiem, jutro do Grodziska?
No, też mam taką nadzieję, że nic się nie zmieni.
Wy macie jakąś odprawa przed wyjazdem, czy jak to jest? Czy w szatni się dowiadujecie?
Nie, zależy, albo tam na grupie, albo wcześniej, albo w szatni, wszystko zależy, nie?
Na grupie to nowocześnie.
Bardzo nowocześnie, my cały czas za trendami podążamy.
Przepraszam, o czym tutaj rozmawiacie?
Ale ty masz fajną taką oldschoolową kurtkę, nie? W takim stylu takim lat
Właśnie wszyscy mi mówią, że taki old school.
No.
Że już ortalion na trening mam gotowy.
Zamiast te, a na drugą stronę na pewno jak wrócisz, masz pomarańczowo, ja?
Nie będę pokazywał, ale może tak jest.
Dero, dero.
Nie mówiłam. To, co mogę, to dam.
Panie Reniu, czemu tam jest tak ciemno?
Zepsuła się jarzeniówka i nic na to nie poradzę.
Jarzeniówka się zepsuła, no to Ecik, ty jest taki, ty u siebie w domu robisz sam wszystko, no. Nie bierzesz film, to żarówka trzeba wymienić, pani Reni.
No to trzeba żarówkę mieć, nie?
<laughs> No właśnie. Pani Reni, ma pani żarówka?
No to właśnie. I problem się rozwiązał.
Kochanie.
Siema, kolej.
Siema, Set. Co tu się wydarzyło?
Co tu się wydarzyło? No pani Renia strzaskała lampa.
Panie Reniu, wszyscy czy piłkarze?
Wszyscy, kochanie. Bez wyjątku.
Wszyscy ci piłkarze.
No bo on zawsze gada, że on nie piłkarz, on te ściepy.
Fusy, nie? To się tak goda, fusy. Ja. <laughs> Tak goda, skromny synek, no, skromny. Tak, to się też ceni.
Kapitan fusów.
Kapitan fusów. Jak tak mogło dać i tak grać jak ostatnio, to niech...
Bo Szczepcia trzeba pilnować. Szczepcio to jest okropne dziecko.
Szczepan?
Ja ze mną autem jeździ, to tragedia, nie?
Czemu?
Przez to na nich wołą Szczepcio i Tolcio, nie?
Szczepcio i Tolcio,
Ja jedziemy jak bracia, nie?
No. Szczepcio i Tolcio. A czemu jest masakra z nim?
Nie, spóźnia się, dramat ogólnie. Gadasz mu 9:30, to chłopie 9:50. Szkoda gadać.
On wychodzi z klubu, ten już też niby wychodzi, ten siedzi godzinę w aucie, zanim ten się ruszy.
To jest masakra z nim, nie?
No to jakie powody podaje tego spóźnienia?
Nie wiem, zwala na żonę i dziecko, ale to ileż można, nie?
Siema, Kasol.
Dzień dobry, panie Reniu, co tak ciemno?
Lepiej z panią Renią nie, lepiej z panią Renią nie gadaj, bo...
Co się stało?
Nie, no bo Renia się zawsze dowali do pieca.
Kasol jak zwykle kulturka, chodzi z klasą.
To jest tak grzeczne dziecko, że ja bym sobie życzyła, żeby wszyscy byli takie grzeczni.
Nie, to by było za grzecznie. No.
Potrzeba kilku wariatów, jakichś świrów, nie?
On jest taki...
Ale że co?
Cicho, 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 jak bombnie, to...
No to
wrywa.
Cicha woda brzegi rwie,
No właśnie. A ten żagiel jak go pani nie wiem, co tam łazi? Jak on? Spokojny czy?
On się musi tak wyrobić jak trójak.
Trójak, ja? A to jest taki typ trójaka, ja?
No szwagry w końcu, nie?
Co ty gadasz? Poważnie? Ale jaja, coś mnie teraz sobie zabił. No właśnie, a ja myślał, że on tak tęsknił za ruchem, a to się okazało, że to... Nie. To czar teraz...
Renią tęsknił.
To czar teraz prys, pani Renio. Wie pani, mogła mi tego pani nie gadać.
Zdradziłam tajemnicę, nie?
Bielu, a ty? Żeś ostatnio naważył piwa, żeś sobie wypił. To jest dobra reklama Chorzowskiego.
Widziałem ten komentarz gdzieś.
No. A pan nie wiem, no co?
Tego nie mogę zdradzić już.
Wyczułeś, czy...
Ja od początku wiedziałem, gdzie on uderzył.
Tak, skąd?
Widzisz, ja znam się na tym.
<laughs> Znasz się na tym. Ty, no to dobrze, jak jesteś bramkarzem i znasz się na bronieniu, to jest dobra informacja.
Znaczy nie, nie mówię na bronieniu, mówię na karnych.
Aha, na karnych.
Jakbyś, wiesz, w zeszłym sezonie miałem dwa karne, też oba wyczułem.
No.
Tam oba wpadły, ale oba wyczułem. Wcześniej, jak jeszcze nie grałem, to z Koszarałą graliśmy też obroniłem na przykład w Pucharze Stulatków.
No
Gdzieś tam patent na karne jest.
No to dobrze.
Zresztą jest problem, ale z karnymi nie.
A powiedz mi, ćwiczyłeś swój podpis w domu, tak żeby już...
No, to jest właśnie ten ruch nadgarstka, że...
Przygotowywałeś się na wielką karierę, ja?
<laughs>
Ja tak kiedyś rozdasz autograf.
Ja cały czas konsekwentnie, że ćwiczył w zeszycie.
A tutaj?
Dyru, a weź przytrzymaj.
Podpis jest nieważny.
Podpis jest nieważny.
Na boisku jest ważny.
No.
A to nie. A to nie.
Chyba, że nie grosz, nie?
A to nie.
Ja.
Podpompowałem go trochę!
Ja od razu się odblokuję, od razu.
No, mam nadzieję,
Ja już że jutro się ten worek z bramkami rozwiąże, nie?
Ja to, że przestanie się spóźniać. Że się przestanie spóźniać na zbiórki.
To nie będzie taki zakręcony.
Także wtedy się odblokujesz dopiero.
Czego ty tu szukasz?
Nie będę komentował kolegi.
Czego ty tu
Pana ładnego nie będę komentował.
Pana ładny, pan.
Lajkrów.
Pan ładny.
Nie lajkry mojej nie ma żadnych.
A sprawdzałeś w koszyku?
Ja. Nie ma.
No to ja ci nie poradzę nic na to, bo ja nie mam.
Panie Reniu, on tak fajnie godo po śląsku, a pani na niego rycy.
Ja.
Bo on się rozbestwi i będzie mi tu rządził. To są jakieś No to ja 1000 razy gadam, cholery jasne, brać mi stąd.
To są moje, ty. To są moje do spania.
No ja ci będę na półkę kładł, a ty pieruński dziś się stąd nie weźmiesz. I tylko burdel na biurku mam.
Dziękuję.
No, ale on nie ma.
Kto tutaj jest?
Tyś oszalała?
A tu jeszcze chłopakom jakbym tak.
Klaudia ma dzisiaj urodziny. I z tego właśnie miejsca my już złożyli życzenia, ale teraz do widzów. Czego życzycie Klaudii? Napiszcie w komentarzu. Klaudia.
Może lepiej nie. Cześć, a ja tak
Od chrześnicy dostałaś gierszyn, Klaudia, ale fajnie.
Może będzie wszystko.
Klaudia, pasuje ci. Prezesie, co się dzieje? Co taki prezes Zalotany, no?
Zalotany. No dużo rzeczy się dzieje.
Ja? Co na przykład?
Wszystko. Wszystko, nie? Wszystko. I transfery trzeba, za chwilę się okienko zamyka i tak samo do młodzieży, także trzeba...
A będzie jakaś bomba jeszcze, czy tak raczej?
Spokojnie, na razie bez stresu. Nie, raczej jakichś tam cudów nie będzie. Może jedna osoba jeszcze może skoczy, ale jeszcze nie jest to na 100%.
Ostatnio dobrze to wszystko wygląda sportowo, nie?
No, bardzo.
Kibice zadowoleni, to jest też ważny element.
No pomimo tego, że się nie wygrało, to są zadowoleni, to się rzadko zdarza, także znaczy, że dobrze chłopcy grali. Ale to trzeba jeszcze przełożyć teraz na bramki i myślę, jak tam pęknie błona z tymi bramkami, to już potem będzie łatwiej.
Nie tak jak Marek powiedział, że plan jest taki, żeby nie przegrać nigdy w historii klubu, nie?
<laughs> Dokładnie. To było fajne.
Nie zatrzymuję, bo...
Ja działam.
Dobry. Dobry. Tu rozmowy na szczycie się szykują, także...
My uciekamy.
Te transfery zapowiadane.
Albo jakiś trening, bo jakieś zapachołki.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego, pomyślności, 100 lat zawsze, uśmiechu.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego najlepszego.
Przestań łazić.
Trener mi wyczerpał wszystkie życzenia. Pomyślności. I najbardziej oryginalne życzenia świata.
Potem wszyscy podpadniemy przez to.
I mnie wszystkie kobiety nie będą lubić, no.
A czego ci w ogóle życzyć, Klaudia? Tak, co ja byś miała powiedzieć?
Świętego spokoju.
Ale że dzisiaj czy zawsze?
Była aluzja, Że mamy sobie iść.
zawsze.
Ja chciałem powiedzieć, że my już mamy naszą 15. gwiazdkę i stoi tutaj, proszę bardzo. To jest 15. gwiazda.
Kuba, co ta to twoja żona?
Zgadza się, bo się dogadały, to jest przyjaciółka mojej żony, także.
I panowie, wysoko głowa! Wysoko! Dawaj! Panowie, jeden kontakt, nie wolno do tego samego! Jeden kontakt!
Pana Wosia.
Staramy się. Yeah. Ale ty możesz dzisiaj...
To mają być kulisy wyjazdu, a nie moich urodzin, także chowaj tą kamerę.
Cześć.
I co tam?
Dobrze.
Z życzeniami i prezentami
urodzinowymi. Tak. Minion musiał być.
I jak zwykle obiady, jak u mamy żywią was przed wyjazdem, ja?
Oj, tak, zdecydowanie.
Fajnie, fajnie.
No.
Siemano, siemano. Dużo tego, co tam dzisiaj mamy do jedzenia?
O kurczę, dużo tam jest rzeczy. Suróweczki.
Czyli same zdrowe, ja?
Same zdrowe, ja.
Dobrze, dobrze. To jak często przynosicie tutaj chłopcom?
No dość często przyjeździmy.
Jak dwa treningi mają chyba, nie? Dziennie to tak jest.
No, tak.
Dobrze. No to fajnie, to fajnie.
Co tam?
No nic tam.
Obiad jak u mamy.
Smacznego.
Dziękuję bardzo.
A z Nowaliki coś żeś jadł dzisiaj już?
Nie, nie, dzisiaj nie. Nie no, dzisiaj ciężko było zjeść, no bo wiesz, tylko dzisiaj z rana śniadanie, trening. No i teraz już tutaj mamy obiad.
O której wyjazd?
O której? Jak zjemy, to pojedziemy.
No dobra. Uczciwa godzina.
Dokładnie.
<laughs> Dobra, smacznego.